Witam Was serdecznie. Dotarły w końcu do mnie filtry Freewell do D J I Neo. W oficjalnej sprzedaży będą dopiero od czwartego października, a ja już teraz pokażę Wam, jak te filtry wyglądają, jak się je zakłada. A przede wszystkim ten film to podsumowanie tego małego drona po trzech tygodniach jego użytkowania. Do testów otrzymałem dwa zestawy N D osiem, szesnaście i trzydzieści dwa, a także N D z polaryzacją. Na końcu tego nagrania pokażę Wam parę ujęć wykonanych z nałożonymi filtrami, ale od razu zaznaczam, ja nie jestem fotografem, bardzo rzadko korzystam w dronie z ustawień Pro, tych manualnych. Jeśli chodzi o same filtry, to mamy w zestawie trzy filtry plus nakładki. Nakładki, które musimy przykleić do naszego drona, do naszego obiektywu. Jeśli zrobimy to dobrze, to nasze filtry magnetycznie bardzo dobrze będą się trzymały i nie wypadną nam podczas lotu. Naprawdę jest to banalnie proste przyklejenie. Nakładki mamy dwie, druga jest rezerwową, zapasową. W nagraniach przede wszystkim testowałem filtry z polaryzacją, przy czym nie widziałem tutaj pokrętła do samego ustawienia polaryzacji, więc ona musi być jakaś stała. Nie jestem fotografem, w tym temacie niestety nie pomogę Wam. Jak wiadomo, filtry mają ograniczać ilość wpadanego światła w obiektyw, podobnie jak nasze okulary przeciwsłoneczne. I tutaj z tym radzą sobie dobrze. Mi bardzo zależało na tym, aby zniwelować przepalanie, bo jak wiemy, Neo ma dość słabą kamerę. Kamerę, która zupełnie sobie nie radzi w bardzo słabym świetle lub w bardzo mocnym świetle. Nie będę w tym momencie odkrywczy, jeżeli powiem, że poza kamerą ten dron jest strasznie głośny. Słychać go nawet gdy jest koło stu metrów od nas. Nie widać, ale za to bardzo głośno słychać. Nocne zdjęcia czy też nagrania no nie nadają się do niczego. Zobaczcie tylko na filmik. Niby jak jest oświetlona fontanna, coś tam widać, ale wystarczy tylko obrócić kamerę od światła i od razu materiał nie nadaje się do niczego. Podobnie ze zdjęciami. Zobaczcie te zdjęcia. W dzień, w nocy. Widać ich słabą jakość. Może na małym ekranie w telefonie wydaje się, że to zdjęcie nawet jest przyzwoite, ale wystarczy przybliżyć z czterdziestu procent do stu procent, już nie mówiąc o większym procencie. Od razu widzimy piksele, piksele, jeszcze raz piksele.
Dla przykładu pokażę Wam zdjęcie z Mini cztery Pro. I w dzień, i w nocy. Tutaj możemy powiększyć nawet ponad sto trzydzieści procent i te zdjęcie nadal wygląda przyzwoicie. Również nagrania. Stąd też ja na pewno każdemu, kto kupuje tego drona jako pierwszy, od razu odradziłbym. Kupcie sobie lepiej Mini trzy Pro używany albo Mini cztery K, który kosztuje podobnie zresztą jak D J I Neo w zestawie combo, bo tamtym dronem naprawdę polatacie i ponagrywacie. W przypadku D J I Neo to doradzam go tylko i wyłącznie jako dodatkowy dron bardziej do zabawy. Z D J I Neo możemy latać z wieloma kontrolerami, nie tylko tym, który jest w zestawie combo, ale również tym z ekranem. Ja najczęściej go używam. Możemy też latać w ogóle bez żadnej aparatury albo z telefonem. Ja najczęściej wybieram tą opcję z telefonem. Przy czym tutaj nie mamy szczególnych ustawień. Nie możemy sobie na przykład ustawić prędkości gimbala góra i dół. Nie możemy ustawić sobie dużego ekranu, tak jak jest to D J Fly normalnie w aplikacji. Szkoda, fajnie jakby w aktualizacji zrobili pełny obraz ekranu. No i przede wszystkim w telefonie nie mamy ustawienia R T H, czyli wysokości powrotu do domu.
Please repeat your command.
Jeżeli chodzi o kontroler, to w nim R T H bardzo dobrze działa. Jest to podobnie jak w Miniaku trzy Pro, R trójce, to znaczy się mamy fajną trasę powrotu do domu.
Clearly. Please repeat your command.
Ostatnio w aktualizacji wprowadzono polecenia głosowe, przy czym oczywiście musimy i tak mieć telefon w ręce, więc po co mi te polecenia głosowe, skoro mogę sobie w telefonie wybrać opcję sterowanie ręczne i sam sobie nim sterować jak chcę. Nie wiem po co te sterowanie głosowe, zwłaszcza że muszę do telefonu krzyczeć, jeśli dron Neo jest koło mnie, bo jest taki głośny, że muszę go przekrzykiwać. I zauważyłem, że część widzów myli polecenia głosowe z nagrywaniem swojego głosu. Nie mylcie tego mikrofonu. Jeżeli naciśniecie mikrofon, możecie nagrywać swój głos, a wtedy dźwięk drona jest wyciszony. Co więcej, jeżeli ktoś będzie koło Was stał, jego dźwięk zostanie, jego głos zostanie również wyciszony lub zniekształcony. Raz, dwa, trzy, próba mikrofonu, raz, dwa, trzy, jestem blisko teraz drona.
Ale dron jest wyłączony. Jak się to nagrało? Zaraz zobaczymy. Słuchać syreny, nie wiadomo, czy te syreny się nagrają, czy nie. Przy czym dron jest wyłączony i stąd też mogą być różne inne przyczyny tego, że dron się tak, a nie inaczej zachowuje. Ogólnie ten głos jest zniekształcony, dlatego że wycisza całe tło.
Go start.
Nada się to do niektórych sytuacji, przyda się to czasami, ale ten głos naprawdę jest bardzo dziwny. Podczas mojej narracji cały czas będziecie widzieli film nagrany w cztery K trzydzieści klatek na sekundę w ustawieniach zupełnie automatycznych, jeszcze bez nałożonych filtrów. Wkurza mnie w D J I Neo to, że jeżeli używam go bez telefonu i bez aparatury, to niestety jeżeli włączę sobie na robienie zdjęć, on sam sobie robi co ileś sekund zdjęcia, ja nawet nie wiem, kiedy je robi. Nie wiem kiedy, nie wiem, uśmiechnąć się czy odpowiednio ustawić. Robi to co parę sekund automatycznie. Nie mamy na to wpływu. Te funkcje automatyczne działają dość dobrze, podobnie jak śledzenie. Chociaż tutaj żałuję, że dron nie ma teraz wprowadzonej funkcji śledzenia równoległego. Być może jakimś upgrade'em to wprowadzą, ale obecnie może latać za nami, przed nami, może krążyć wkoło nas, ale niestety nie ma ustawienia śledzenia równoległego. Dron nie ma czujniku, więc musimy mieć to na uwadze, aby nie wpadł w jakieś drzewo. Oczywiście ten dron jest odpowiednio zabezpieczony, jest lekki, więc prawdopodobnie i tak mu się nic nie stanie. Ja wielokrotnie używałem funkcji śledzenia i o dziwo nigdy nie miał przygody z żadną przeszkodą. Nie wiem, czy on śledzi mnie, czy telefon, który trzymam w ręku, ale działa to dość dobrze. Możemy sobie ustawić wysokość, na jakiej będzie leciał podczas śledzenia. Wysokość, no i odległość. Przede wszystkim, jeżeli ktoś wejdzie nam w kadr, to o dziwo ten dron nie myli osób i to dla niego duży plus. Jeśli chodzi o zasięg, jak dla mnie jest wystarczający. W miejscu, gdzie go testowałem, jest taki dołek i dlatego tutaj zasięg jest słabszy. Miniakiem cztery Pro czy R M trzy doleciałem do około czterystu metrów. W przypadku D J I Neo przy dwustu metrach już był komunikat o słabnącym zasięgu, dlatego zawróciłem. Ale to dla mnie nie jest żaden problem, bo i tak nie latałbym nim dalej. Raz to bateria, która krótko trzymie, osiem, maksymalnie do dziesięciu minut w idealnych warunkach, a dwa, że jest to malutki dron i nie chciałbym go stracić od razu. Tym dronem szarpie nawet przy niedużym wietrze. Na szczęście radzi sobie on z nim. Ale jeżeli odlecimy gdzieś dalej, to będziemy musieli użyć trybu sport pod warunkiem, że mamy kontroler pod ręką, bo inaczej będziemy mieli problem z powrotem do naszego miejsca startu. Przy lotach wieczornych pamiętajcie, że dron nie zachowuje się idealnie. Musicie cały czas mieć go pod kontrolą, bo lata na boki. Jeżeli będziecie mieli blisko przeszkody, to możecie o nie zahaczyć. Oczywiście ktoś się znajdzie, kto powie, że loty wieczorem są nielegalne, bo nie ma diody. Ja dokupiłem sobie diodę za dwa złote, taką nakręcaną, bardzo dobrze świeci, więc teoretycznie zgodnie z prawem mógłbym nim latać. Podsumowując, ten dron jest bardzo głośny, ma słabą baterię i słabą kamerę, która nie radzi sobie w wielkim świetle ani w braku doświetlenia. Natomiast tak fajnie się nim lata, że ja z przyjemnością zabieram go na wszelkie wycieczki.
Oczywiście nie doradzam go jako jedyny dron, no chyba że tylko do zabawy, ale ten dron naprawdę sprawia tyle frajdy, te lądowanie, startowanie z ręki tak delikatne, że ja naprawdę lubię nim latać. Ostatnio praktycznie zawsze tylko nim latam. Tak bardzo się spodobało mi to latanie tym malutkim dronem, że zamówiłem tego drona HoverAir X jeden w wersji Pro w dużym zestawie wraz z mikrofonem, kontrolerem oraz specjalną ładowarką narciarską. Jak tylko do mnie dotrze, na pewno nagram z dwa trzy filmy, w tym porównanie z D J I Neo. Jeśli subskrybujesz ten kanał, to na pewno nie ominą Cię te filmy. Niestety te drony są dopiero w przedsprzedaży, musiałem zapłacić z góry, a drona otrzymam dopiero w październiku. HoverAir X jeden w wersji Pro to już druga wersja tego drona. Mam nadzieję, że zlikwidowali wszystkie wady poprzednika i naprawdę wierzę, że on spełni wszystkie oczekiwania, to czego brakuje D J I Neo. Bo tymi dronami małymi naprawdę ekstra się lata, łatwo przewieźć, szybko uruchomić, a jeżeli chodzi o HoverAir X jeden Pro, ma mieć aż osiem K, przy czym mi wystarczy, że będzie te cztery K. Ma też czujniki, czego brakuje w D J I Neo. Na koniec zostawię Wam nagrania z założonymi filtrami N D osiem, szesnaście, trzydzieści dwa wraz z polaryzacją. Oczywiście pamiętajcie, nie jestem fotografem, wybaczcie mi jakieś niewłaściwe ujęcia, zwłaszcza że miałem pecha, bo na początku było ostre słońce, a potem zrobiło się mleczne niebo. Jak masz dodatkowe pytania, zadaj w komentarzu, na pewno odpiszę. A tymczasem dziękuję za uwagę, cześć!